Witam wszystkich użytkowników YouTube oraz innych osób, które tylko oglądają tutaj filmy, nie mają tutaj konta. No to może nawet dla nich lepiej. E, dzisiaj chciałem pokazać Wam e, kolejną kontrowersyjną sprawę ze strony YouTube'a. E, na pierwszy rzut oka właśnie ta strona, która została zmieniona, nie wiem, niecały pół rok, pół roku temu, wygląda tak samo. E, pamiętamy dobrze czasy, jak jeszcze niedawno e, zamiast fajne e, lubię bądź nie lubię były e, gwiazdki. Uważam, że wtedy to był najlepszy YouTube jeszcze. I pod względem wykonania, e, i pod względem mm, estetyki. Tak, i nie było żadnych kłótni, ale to już druga sprawa. Ale dzisiaj chciałem wam coś pokazać. Wejdziemy na obojętnie jaki film. Załóżmy tutaj. Żebym komuś robił reklamę, prawda? E, tak. Co mnie denerwuje po pierwsze, to co było kiedyś ważne, jest dalej ważne. Tytuł. Tytuł powinien być na górze. Tutaj. Teraz mamy taką dziwną przerwę. Hmm. Dziwnie to wygląda. Taki pasek. Tu powinien być tytuł. Nie ma nic. Zostało przeniesione na dół. Po drugie, yy, to jest chyba już wersja oficjalna. No nie wiem, czy będą jeszcze nad tym pracować. Yy, tutaj mamy tyle, co zostało zmienione, to jeszcze awatar dodany. To pamiętajcie, że też było na górze. Bo do tego łatwy dostęp. I zostało to teraz przeniesione na dół. Tutaj prawie ledwo widać tą, ten awatar. Druga sprawa, sub, subskrybujesz. Yy, paliło to się wtedy na zielono. Teraz, pomimo że chcę yy, i mam zasubskrybowaną tą osobę, to mamy to dalej w tym samym kolorze. Pojawia się potem takie okno. Jeszcze długo wczytuję. O, widzicie następny bóg. O, pojawiło się. To nie przez neta na pewno. O. Ale nie można usunąć tego. Te, te, tej ramki. Trzeba odświeżyć stronę. Druga sprawa. E, a tak naprawdę trzecia już. Wyświetlenia. Zobaczcie, to jest jakąś czcionką nie dość, że małą, to jeszcze brzydką. I w ogóle jakoś na boku. Następna sprawa. Pomimo, że pasek jest zielony, nie ma głosów na tak. Gdzie to jest liczba? Głosów na tak nic. Głosów na nie to chyba jest to zero. To by się zgadzało, ale gdzie są głosy na tak? Co ja mam, kurwa, jestem magik, że mam wiedzieć, strzelać, ile jest głosów na tak? Następna sprawa. Lubię, e, fajne e, i nie podoba mi się. Bo to zostało bez zmian, ale to jest w jakimś dziwnym miejscu. Dopiero po najechaniu się pojawia kwadracik. Opis też mi się nie podoba, ma czcionka.
Dziwnie to wygląda. Szczegóły yy, udostępnij. To bez zmian, ale te małe ikonki udostępnij, dodaj do, to są masakryczne. Komentarze. Nie wiem, na chuja robić tutaj taką ramkę. Ramkę jak na jakimś forum, czy co? Mój komentarz. Jest prawda, im chyba już poprzewracało w dupach. Yy, te informatycy chyba, których tam zatrudniają, yy, żeby nie siedzieć i nie odwiedzać Facebooka, to chyba robią byle co. Zmieniają ten wygląd cały czas YouTube'a, ale wcale nie dążą do czegoś lepszego, tylko wręcz przeciwnie. To tyle, co chciałem pokazać. Nie wiem, jak to wyłączyć, w cholerę bym to wyłączył. A YouTube schodzi na psy, wam powiem. Dobra, dzięki za oglądnięcie.